Jarosław Kaczyński odniósł się do znanych słów Donalda Tuska, który mówił, że go nikt w Europie nie ogra.
No to jest oczywiście z jednej strony pokazanie, jak bardzo okłamywał Tusk, mówiąc, że ja wszystko załatwię, mnie nikt w Europie nie ogra. Tylko że go nikt nie musiał, proszę Państwa, ogrywać. To jest popychle zwykłe, a nic innego. Kazali mu, to po prostu zrobił. No, taka jest sytuacja.
Zwykłe rodzicielstwo jest staroświeckie i zacofane. Bądźmy nowocześni i postępowi. Tym razem Onet. Mam dwóch psynów i opowiem wam o psiacierzyństwie. Wiceminister Kultury i Dziedzictwa Narodowego Andrzej Wyrobiec poinformował, że koszt realizacji misji publicznej przez media publiczne w Polsce będzie wynosił około 3,5 miliarda złotych rocznie. Nowy rząd Holandii, jak widać, sprzeciwia się dotychczasowej polityce Unii Europejskiej. Chce likwidacji podatku od dwutlenku węgla, zdjęcia obciążeń z rolników związanych z Zielonym Ładem i wyjścia z paktu migracyjnego. Minister obrony Radosław Sikorski powiedział, że Amerykanie uprzedzili Moskwę, iż użycie broni jądrowej będzie oznaczało zniszczenie wszystkich rosyjskich pozycji na Ukrainie atakiem konwencjonalnym. To klasyczna formuła obezwładniającej odpowiedzi konwencjonalnej. Powiem wam, że grubo. Dziś to tylko artykuł, a za kilka lat takie będzie prawo. Niemowlakowi nie można zmienić pieluchy. Trzeba go poprosić o zgodę na zmianę pieluchy. I to nie mówi byle kto, tylko tak mówią psycholodzy. Oj, wróć, seksuolodzy. Seksuolog radzi, proś dziecko o zgodę przed zmianą pieluchy. Jego reakcja ma znaczenie. Czasami to się zastanawiam, jakie trzeba skończyć uniwersytety i fakultety, żeby dojść do czegoś takiego. To jest naprawdę nauka na najwyższym poziomie.